Cześć, nazywam się Dominika, jestem położną i obecnie jestem w trzydziestym ósmym tygodniu ciąży, czekam na narodziny swojego drugiego dzieciątka. Dzisiaj chciałabym Ci pokazać, które olejki eteryczne zabieram ze sobą na porodówkę do mojego drugiego porodu, żeby mieć takie naturalne wsparcie w różnych dolegliwościach, o, o których zaraz Wam opowiem. Jeszcze dodam, że tak naprawdę nie każdy musi zabierać te swoje olejki eteryczne na porodówkę, ponieważ teraz większość sal porodowych już jest zaopatrzonych w dyfuzory, w olejki eteryczne. Ja po prostu chcę mieć pewność, że, że to są moje olejki, do których mam pełne zaufanie i używam ich także w domu w celu wzmocnienia odporności mojego synka, naszej odporności i dlatego postanowiłam, że po prostu wezmę swoje. Pierwszym olejkiem jest cytryna. To akurat nie musi być ten owoc, ale ważne, żeby to był jakiś cytrus. Grapefruit, słodka pomarańcza, mandarynka, w zależności od tego, który Wam się najbardziej podoba. Ponieważ właśnie to cytrusy mają takie działanie orzeźwiające, energetyzujące. Świetnie się sprawdzi w sytuacji, kiedy będziecie miały jakieś nudności albo nawet będziecie wymiotować podczas porodu, co jest normalne. Ja właśnie podczas swojego pierwszego porodu bardzo wymiotowałam już na końcówce. Wcześniej cały czas gdzieś tam miałam to uczucie, że, że po prostu zwymiotuję chyba wszystko, co jest możliwe. Także myślę, że ta cytryna by mi tym razem pomogła, gdyby to się powtórzyło. On się świetnie również sprawdził podczas mojej ciąży, na początku, kiedy, no, kiedy były takie podobne dolegliwości właśnie związane z wymiotami. Możecie sobie wąchać bezpośrednio czy z buteleczki ten zapach, albo właśnie w dyfuzorze, żeby sobie leciał, kiedy akurat to będzie Wam najbardziej doskwierało. Ja jeszcze polecam stworzyć sobie taki rolonik, do którego wlałam olej nośnikowy. To jest czysty olej migdałowy z Rossmanna, do którego, którego właśnie użyłam do tego rolonu. Dodałam kilka pompek. Możecie na przykład sobie dać od pięciu do dziesięciu kropelek na taki rolonik i w razie takiej potrzeby po prostu sobie posmarować nim nadgarstek i bezpośrednio z, z ręki sobie to wdychać. Drugim takim moim olejkiem to jest szałwia muszkatołowa, która ma za zadanie wzmocnić czynność skurczową. Czasami jest taka sytuacja, że te skurcze jednak się tam wyciszają podczas porodu i uważam, że lepiej skorzystać z takiej, z takiej naturalnej metody wzmocnienia czynności skurczowej, zanim zdecydujemy jednak o podłączeniu na przykład kroplówki naskurczowej. Dlatego właśnie tą szałwię sobie przygotowałam. Ja sobie jeszcze zrobiłam taką buteleczkę, w której również mam ten olej nośnikowy.
Oraz piętnaście kropelek właśnie szałwi. Gdyby była taka potrzeba, to wtedy wykorzystam tą buteleczkę na masaż w okolicy kości krzyżowej czy w okolicy pleców, żeby właśnie no, te skurcze po prostu wzmocnić. Można sobie jeszcze jak najbardziej smarować tym nadgarstki czy kostki w celu stymulacji tej, tej czynności. Można sobie jeszcze do takiej buteleczki dołożyć lawendę, która jest właśnie moim trzecim olejkiem, żeby to miało takie podwójne działanie, raz, że takie relaksujące, wyciszające taki nasz układ nerwowy, kiedy jesteśmy zestresowane, czy jakiś lęk się pojawił. To również też świetnie wpływa na, na postęp porodu. Oraz dodatkowo właśnie ta szałwia, która po prostu może te, te skurcze wzmocnić. I właśnie tak jak wspomniałam, no to jeszcze jest ta lawenda. Ogólnie bardzo mi się podoba też zapach lawendy, więc myślę, że na pewno by mi nie przeszkadzał podczas porodu. Lawenda ma takie zadanie, właśnie tak jak wspomniałam, relaksujące, wyciszające nasz układ nerwowy, żeby troszkę ten stres jakoś zniwelować, czy poczucie takiego lęku, więc, więc ona na pewno się świetnie do tego nada. Jeżeli korzystałaś z aromaterapii podczas porodu, będzie mi bardzo miło, jak skomentujesz ten filmik, jak się podzielisz swoimi doświadczeniami, czy to Ci pomogło, czy właśnie w drugą stronę, bo może być również i tak, że jednak ta aromaterapia wcale nie była dobrym wyborem. Na pewno będą to dla mnie przydatne informacje oraz dla pań, które ten filmik oglądały. Dziękuję, że dotrwałaś tutaj ze mną do końca i do zobaczenia.